Witam wszystkich w nowym odcinku Świata Czołgów po Pikololańsku. Tym razem z bitwy historycznej Oblężenie Tobruku, która jest dostępna w World of Tanks od aktualizacji 9.1. I jeżeli się dziwicie, jak udało mi się dostać się do bitwy w bitwach historycznych, to informuję, iż wprowadzono nieoficjalne eventy, kiedy ludzie się zbierają na serwerze EU1, żeby w to grać. Mniej więcej co sobotę po południu. Bitwy leciały od przynajmniej 14 do 22, więc uważam, że system działa. Tutaj trafiłem w wrogiej drużynie na inną znaną osobę, Hallaka. Jeszcze go zobaczymy. Pojechałem cruiserem drugim. To nie jest czołg jakoś super popularny, ale ja mam z nim bardzo dobre doświadczenia. Pokazywałem już bitwę z niego, kiedy biłem swój rekord czołgów zniszczonych pod rząd. Lubię ten czołg, ponieważ jest taki wszechstronny. Nie ma złych stron. Wprawdzie w tej bitwie mamy do dyspozycji stokowe działo QF Pounder Mark IV bodajże, a nie haubice, ale i tak spokojnie daje ona radę przebić wszystko poza pancerami trzecimi, które się dobrze skontują. A w nie trzeba celować weak spoty. No i tutaj trafiłem na pierwszego przeciwnika, pancer dwójka. Tam z daleka widać sztuga. Trafiła mi się dość nieruchawa drużyna. Znaczy zasadniczo w tej bitwie mogą brać udział po brytyjskiej stronie Matyldy, Valentiny, Crusadery, Cruisery drugie i Cruisery trzecie. Najbardziej zruchawe z nich są Cruisery trzecie. No ale jeżeli chcecie atakować jakimś czołgiem, to wolicie raczej robić to czołgiem, który jest wysoko w losowaniach. Czyli Crusaderem na przykład. Niestety tutaj nie trafił mi się w drużynie ani jeden Crusader. A szkoda, bo jak miałem już bitwę z Crusaderami, to było fajnie. Zostałem ostrzelany przez tego Panzer II. Postanowiłem mu oddać. Niestety muszę go najpierw trafić. Co w końcu się udało, ale to nie było śmiertelne trafienie. No i po prawej wyskoczył mi Panzerjager. Zdołałem go załatwić, <laughs> zanim do mnie strzelił. Więc jednego mniej. Jeszcze Panzer trzeci, który mnie też na szczęście nie trafił. I na górze pojawił się kolejny Panzer trzeci. Sytuacja jest w miarę kiepska. Hallak się uparł, żeby mnie zamordować. Nie lubi konkurencji Drab 1.
A ja wsadzam pestki wszystkim dookoła. Pancer trzeci chyba uznał, że jestem już niegroźny. To się oczywiście na nim zemści. Ale na razie strzelam do kogo mogę. Tutaj stugów w bok to nie jest problem. Mamy 64 mm penetracji na pociskach zwykłych. Możemy spokojnie przebić stugi nawet od przodu, jeżeli się nie skontują bardzo dobrze. No i tak naprawdę wygląda to idealnie. 9 do 1. Prawie wszystkie żyjące czołgi Brytyjczyków mają już jakieś zniszczone pojazdy przeciwnika. Matyldy są <laughs> idealnymi czołgami do obrony. Też sprawia to, że tracą inicjatywę strategiczną, no ale coś trzeba oddać. Jakby pojechały do szturmu, to prawdopodobnie mogłyby zostać po prostu otoczone i wystrzelane przez pancer trójki i czwórki z wybuchówek. Ja tutaj odkryłem miejscówkę, która mi się jakoś nie kojarzyła, być może zmieniano tę mapę w drobnym stopniu. Zacząłem się nawet zastanawiać, czy nie uda się tutaj podjechać. I nie powiem, nie było daleko, nie było daleko. Ale na wstecznym to raczej trudne zadanie. No i tutaj zacząłem się już powoli zsuwać. Więc chyba jednak nie da się to wjechać. Chociaż może jeżeli bym się tu obrócił przodem i wjechał w ten rowek. Ale bezskutecznie. Tutaj na dole został jeszcze Panzer 2 i Panzer 3. Na górze mordowano Hallaka, więc musiałem poczekać, aż Hallak zginie. I wtedy mogłem już spokojnie ruszyć tą dolinką. Z pancerem 3, 3A. Nie, z zwykłym pancerem 3 ze wsparciem sobie spokojnie poradzę. Pancer 2 znowu uciekał. Chociaż w sumie nie mam się co dziwić. Trochę oberwał. Dlaczego jadę Cruiserem 2? Mówiłem już, że lubię ten czołg. Działo, jakie mam do dyspozycji, jest fajne. 64 mm penetracji spokojnie wystarcza. No i wieża. Ten czołg ma bardzo fajną wieżę. Może nie podnosi lufy jakoś super, nie opuszcza lufy jak te, ale opuszczanie lufy jest całkiem niezłe. No i nie wiem, jakoś lubię ten czołg. Zatem jednym z wymagań do bitew historycznych w moim przypadku jest to, żeby czołg się nadawał do gry w trybie standardowym. Kupowanie czołgu pod same bitwy historyczne to dla mnie raczej nie wygląda zachęcająco. Na Cruisera 2 miałem jakąś tam starą załogę. Sam czołg był sprzedany, odkupiłem sobie. Jednak to taniocha, 64 tysiące bodajże. Więc koszt jest żaden. Załogę miałem na brytyjskim premium lekkim tanku. Jak to się nazywało? Light Vickers 6C.
No i w tym momencie, w tym czasie ja wyciąłem pancer jedynkę, pancer dwójkę. Moja drużyna ruszyła do kontrataku. Nie widzieliśmy tylko, gdzie są dwa wrogie pancery trzecie. W tym momencie na TS-ie pojawił się u mnie kładzik, który jechał w przeciwnej drużynie w pancer dwójce, nawet na to nie zwróciłem uwagi. Chociaż to nie ja go załatwiłem, więc w sumie nie miało to żadnego znaczenia. A w drużynie zastanawialiśmy się, co zrobić, no bo tych pancer trójek w życiu nie dogonimy, nie Matyldami ani cruiserem. A nasza baza była w miarę odsłonięta, była tam tylko jedna Matylda. Co do dział, to może być informacja przydatna dla osób, które zamierzają zagrać w bitwę historyczną, na przykład w kolejną sobotę. Chociaż sądzę, że w niedzielę też może pojadą, zobaczymy. Mamy QF Poundery na cruiserze drugim i cruiserze trzecim. Na Panzer 4 i Stugu mamy haubica 75 mm L24. Na Panzer trójce mamy 5 cm. I to działo już pozwala przebijać Matyldy ze zwykłej amunicji w tył i w bok, jeżeli się jakoś tak dobrze nam wylosuje. Z amunicji premium przebijamy już spokojnie. No i tutaj oczywiście po chamsku kapem, bo niby czemu nie. Ja w końcu znalazłem wyjazd z tego jeziorka. Panzer trójki wreszcie raczyły się pokazać. To jest kolejna rzecz, za którą lubię cruisera. Spokojnie można przeciwnika
Enemy armor is hit.
objechać.
Enemy armor is damaged.
A nasze działo robi tyle samo obrażeń, co... No dobra, minimalnie mniej obrażeń niż działo Matyldy. Gdybym tylko zaczął trafiać, załatwienie tego pancera trzeciego nie byłoby problemem. Natłukłem już 300 parę obrażeń, 360 dokładnie. Więc uważam tą bitwę za całkiem niezłą, jak na trzeci poziom. Będący tutaj przeciwko czwartym poziomom. Nie jest coś, czego się należy wstydzić. A ta akcja będzie po prostu piękna. Ten pancer trzeci prawdopodobnie próbował nas oflankować. Ale nie ze mną takie numery.
We've damaged them.
Płoń, panie, płoń.
Enemy vehicle destroyed.
I giń. I tak trzecim zniszczonym pojazdem przeciwnika znalazłem się na górze tabelki. I zakończyłem kolejną bitwę historyczną. Polecam każdemu. I być może do zobaczenia w kolejną sobotę.